Cześć moi drodzy, witam Was w przepięknych nadgranicznych rejonach województwa zachodniopomorskiego z bliskością lasów, rzek, wielu miejsc pamiątek narodowych. Gdzie można bardzo fajnie spędzić wolny czas na grzybach, na polowaniach, na spacerach, na przejażdżkach rowerowych. Przepiękna przeprawa na rzece Odrze w Siekierkach dla rowerzystów z wieloma platformami widokowymi. Bliskość przejść granicznych w Gozdowicach, jest to oczywiście prom, oraz Osinowie Dolny. Zwykły most, którym można swobodnie przejechać na drugą stronę Odry do naszych zachodnich sąsiadów. Was serdecznie zapraszam. Mamy tutaj kilka nieruchomości do sprzedaży, a chętnych, aby sprzedać swoją nieruchomość, również zapraszam do współpracy z naszym biurem. Tu macie namiary. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.